Lotnicza historia Polski. 100 lat temu w polskim lotnictwie. 100 lat temu, wczesnym popołudniem w Warszawie wylądował de Havilland DH.50 z szefem angielskiego lotnictwa cywilnego air-vicemarshallem Williamem Seftonem Branckerem na pokładzie. Za sterami samolotu siedział bohater przelotu z Londynu przez Madryt do Tangieru Alan Cobham. Cobham i Brancker wystartowali w Londynie i przez Paryż, Kolonię oraz Berlin lecieli do stolicy Polski. Przelot do Warszawy stanowił część planowanej podróży z Londynu do Indii. Miała ona przetrzeć szlak dla projektowanej sterowcowej linii pasażerskiej i pocztowej. Lotnicza historia Polski.